Euphoria KDJ. Zanim przystąpisz do montażu kabiny Euphoria KDJ, przeczytaj uważnie instrukcję i sprawdź, czy produkt jest kompletny oraz pozbawiony ewentualnych uszkodzeń powstałych w trakcie transportu. Kabinę możesz zamontować na dwa różne sposoby: bezpośrednio na podłodze lub na odpowiednim brodziku. Pamiętaj, aby sprawdzić przed montażem wypoziomowanie podłoża lub brodzika. Jeśli podłoże lub brodzik jest prawidłowo wypoziomowane, podłóż w miejscu, gdzie będą znajdowały się szyby, silikonowe podkładki o grubości 1 mm. Jeśli nie jest, zastosuj grubsze podkładki dołączone w zestawie, tak aby uzyskać poziom. Montaż kabiny zaczynamy od zamontowania ścianki bocznej. Jeśli ściany w łazience są proste, to kabinę możesz zamontować na dwa sposoby: z użyciem profili doszczelniających lub bez profili doszczelniających. Jeżeli ściany nie trzymają pionów, musisz zamontować kabinę z profilami doszczelniającymi, które ukryją krzywizny ścian. Pokażemy montaż kabiny z profilami doszczelniającymi. Korzystając z wymiarów zamieszczonych w tabeli, zaznacz miejsce montażu szyby ścianki bocznej. Wymiary dotyczą montażu typowej kabiny montowanej na brodziku lub podłodze. Przykręć klamry mocujące do szyby ścianki bocznej. Ustaw szybę w zaznaczonym wcześniej punkcie i zaznacz miejsce wiercenia otworów. Pamiętaj, aby szyba była ustawiona pionowo. Zdemontuj klamry z szyby i przykręć je do ściany. Załóż profil doszczelniający na szybę ścianki bocznej i zamontuj ją do ściany. Sprawdź ustawienie szyby, zachowując jej pion, a następnie dokręć śruby montażowe w klamrach. Zmierz odległość od krawędzi szyby ścianki bocznej kabiny do ściany. Dodaj 5 mm. Następnie oznacz miejsce montażu szyby ścianki stałej frontu kabiny, odmierzając obliczoną odległość.
Zamontuj szybę ścianki stałej frontu kabiny w analogiczny sposób jak ściankę boczną. Sprawdź, czy zamontowane szyby są na tym samym poziomie. Różnice poziomów możesz zniwelować, wymieniając silikonowe podkładki pod szybami na inne o odpowiedniej grubości. Przystępujemy do montażu wspornika krzyżowego. Za pomocą szablonu zaznacz miejsce montażu uchwytu wspornika do ściany. Pamiętaj o wyborze właściwej szczeliny i właściwego otworu w szablonie. Montaż z profilem doszczelniającym, pozycja 1. Montaż bez profilu, pozycja 2. Zamontuj uchwyt wspornika do ściany. Zmierz odległość pomiędzy ścianką boczną kabiny a ścianą. Odejmij od tego wymiaru 3 mm i dotnij profil wspornika. Załóż uchwyty na profil i zamontuj wspornik do kabiny, dokręcając wszystkie śruby. Zamontuj drzwi kabiny. Rozkręć zawiasy na części. Przykręć zawias do ścianki stałej. Nie dokręcaj go. Połóż dystanse szyby na rant brodzika lub posadzkę i osadź na nich szybę drzwi.
Wyreguluj drzwi, wspomagając się przeznaczonymi do tego dystansami szyby, podkładając kolejno silikonowe podkładki tak, aby górne krawędzie szyb były ustawione w jednej linii. Używając czarnego szablonu, ustal szczelinę między szybą drzwi a ścianką stałą frontu kabiny. Dociskając zawias do szablonu, ustaw jego poziom. Dokręć zawias z dużą siłą. Zamontuj uchwyt. Załóż łączniki listwy progowej. Przyłóż uszczelkę poziomą do szyby drzwi i oznacz miejsce cięcia uszczelki. Dotnij uszczelkę poziomą według wytycznych z instrukcji montażu. Zamontuj listwy magnetyczne odpowiednio na szybę drzwi i szybę ścianki stałej, zaczynając od dołu. Oznacz miejsce do cięcia. Dotnij listwy magnetyczne.
Sprawdź, czy listwy magnetyczne stykają się na całej długości. Jeśli nie, wyreguluj kabinę, wysuwając części stałe z klamer. Zamontuj uszczelkę na ściance stałej, zaczynając od dołu. Zmierz szczelinę pomiędzy szybą a brodzikiem przy pomocy załączonego przymiaru i wybierz podkładki odpowiedniej grubości. Załóż łączniki listwy progowej na wybranych wcześniej podkładkach. Przymierz i dotnij na odpowiedni wymiar listwę progową. Zamontuj ją. Przykręć okrągłe maskownice do klamer i zawiasów od wewnętrznej strony kabiny. Wsuń uszczelki klinowe pomiędzy profile doszczelniające i szyby. Aby ułatwić montaż, użyj płynu do szyb. Zamontuj osłony klamer od zewnętrznej strony kabiny. Pamiętaj o odpowiednim doborze osłon do klamry górnej i dolnej. Dotnij podłożone wcześniej podkładki silikonowe. Uszczelnij kabinę silikonem sanitarnym grzybo- i pleśnioodpornym. Pamiętaj, że minimalny czas schnięcia silikonu wynosi 24 godziny. W tym czasie nie można korzystać z kabiny prysznicowej.